Siema, witam wszystkich w moim poradniku. Poradnik jest poświęcony specjalnie dla kolegi, e, który nie umie obsługiwać się e, cheatem, nie cheatem, bardziej botem e, do gry łowisko na N K. Więc tak o. Trzeba pierw, linki będą w opisie, pobrać Cheat Engine. Cheat Engine to... Yy, kurde, niepotrzebnie włączam. Trochę mi się przymula. Będzie tak o, pod takim linkiem, więc wchodzimy na N K. Chwila, bo ktoś napisał. Yy, kumpel pisał akurat, yy, co dla niego robię ten poradnik. Fajny opis ma. Był nap-, bym napisał opis, ale skończył mi się tusz w klawiaturze. No, ten opis mnie dobija. Więc tak o, wchodzimy w ten link, co mamy w opisie. Sorry, trochę net mi przymula. I tutaj mamy Download Cheat Engine. Gdy już to pobierzemy, instalujemy. Następnie pobieramy rybaczek jeden kropka zero. Pa, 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 pa. Dawaj szybciej. No, jakieś zamulenia mam. Kurde. Oczywiście najczęściej na chomikuj kropka p l, jeśli chce się pobrać, to trzeba tam się rejestrować, jakiś program chomiczka pobierać. Tu akurat nie trzeba, od razu naciskamy tu i nam od razu powinno pobierać. No proszę, tylko ja nie pobieram, bo już mam pobrane. Jeśli zainstalowaliście Cheat Engine yy, i pobraliście rybaczka, rybaczka oczywiście wypakowujecie, będzie najłatwiej. Tam w razie czego macie jeszcze, jeszcze instrukcję, ale to już innym razem. Tak o, yy, pierw wchodzimy na łowisko, yy, następnie włączamy Cheat Engine i tutaj macie taki komputerek. W tym komputerku bierzecie, yy, go naciskacie. Kurde.
Sorry, ale mi zamula przez program. I najlepiej na Mozilla. Tutaj macie e, tu jakieś tam cyferki. Macie plugin e, container e, kropka exe. Bierzecie, dwa razy naciskacie i macie. I teraz tak o, idziecie do sklepu. No jak mi muli. Idziecie do sklepu, przekąska i kupujecie powiedzmy chleb z dwa. Jeśli już kupiliście, to teraz tak. Tutaj w value wpisujecie swoją aktywność. Ja w moim przypadku jest to siedem, siedemset czterdzieści dwa. Bierzemy first, first scan i mamy tutaj. Teraz zjedz, trzeba zjeść chleb i odjęło nam pięć. Wchodzimy, tutaj mamy siedemset trzydzieści sześć i bierzemy next, next scan. I wyskakują tutaj nam takie dwa adresy. Zaznaczamy to. I tutaj mamy taką strzałeczkę czerwoną, naciskamy na nią i to zjedzie nam na dół. Tutaj zaznaczamy i jeśli macie tutaj już na, na jakimś tym, tak się oczywiście nie da zaznaczyć. Ale jeśli macie tutaj na pierwszym, o, naciskacie na pierwszy raz i wtedy bierzecie Ctrl i A. I macie od razu zaznaczone wszystko. Następnie Enter. I yy, w moim przypadku, bo ja mam trochę wyższy level, będzie dwieście tysięcy i OK. Ale jeśli macie mniejszy level, to mniej, jeśli większy, to więcej. Yy, I OK. Wtedy, wtedy min, minimalizujecie yy, i włączacie folder z rybaczkiem. I teraz tak o. Tutaj macie oczywiście instrukcję. Kurde. No i tutaj wszystko macie w razie czego. I teraz tak. Pierw włączacie rybaczek jeden kropka zero. Oj, przepraszam bardzo. Włączacie rybaczek jeden kropka zero. Tutaj wam się od razu włącza. Następnie close M S G.
I... O Jezu, przepraszam. Muszę pozamykać, bo mi coś za dużo, bo wcześniej grałem na tym i nie wyłączyłem. To tak, pierw rybaczek jeden kropka zero. Mamy tutaj. Następnie Close M S G. Jeśli nam się już powłączało, możemy wyłączyć lub zminimalizować i naciskamy F jedenaście i jest włączone. Działa, działa. O, proszę zobaczyć, ale ja mam coś akurat zepsutego w tym cheacie, e, w tym haku lub tam bocie, jak mu tam, e, bo mi akurat nie chce, bo to powinno, że naciskam F jedenaście i samo mi zarzuca, wyciąga, łowi i tym podobne. I można iść sobie nawet, nie wiem, do pracy, zostawić komputer włączony lub do szkoły i będzie nam łowić. Ale mi coś tutaj nie działa, mi akurat ja mam coś porypane i jak zarzucam wędkę, o ja cię, jak się muli. Jeśli mam branie, zaciągam i mi bardzo szybko wyjmuje rybę. No. Strasznie szybko. Wiesz. Dobra, jak sami widzieliście, tutaj nie chce mi akurat brać. Bardzo szybko mi wyciąga. <coughs> Cheat działa, polecam. Ale to raczej na y, Windows siedem ten cheat bardziej jest. Nie będę już łowił tych ryb, bo muli mi się strasznie, lagi mam. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika. Zapraszam na y, mój kanał, tam jest więcej filmików. filmików. Y, proszę subskrybować kanał, y, łapki w górę y, i, komen-, i komentować. Dziękuję, polecam bardzo tego cheata.